SKYctrl to wielosensorowy system antydronowy opracowany przez gdyńską firmę AdvancedProtectionSystems. Powstał jako odpowiedź na rosnące i różnorodne zagrożenia związane z użyciem dronów. Od komercyjnych platform naruszających przestrzeń powietrzną nad obiektami cywilnymi i strategicznymi, po wyspecjalizowane uzbrojone bezzałogowce stosowane w konfliktach zbrojnych. Projektując to rozwiązanie, spółka postawiła na skalowalność, modułowość i szybkość integracji. System ma chronić obiekty państwowe, lotniska, porty, granice oraz wydarzenia masowe, a jego architektura umożliwia dopasowanie konfiguracji do specyfiki zagrożenia i miejsca operacji. Budowa i architektura SKYctrl oparta jest na współpracy wielu elementów sensorycznych i efektorów. Jego sercem są autorskie radary wielokanałowe Field Control oparte na technologii 3D MIMO. MIMO to skrót od Multiple Input, Multiple Output, co można tłumaczyć jako wielowejściowy, wielowyjściowy. Oznacza to zastosowanie wielu anten nadawczych i odbiorczych. Dzięki temu urządzenia te mogą jednocześnie wysyłać i odbierać liczne niezależne sygnały, co pozwala z wysoką precyzją określać pozycję, odległość i ruch obiektów w trzech wymiarach. Radary Field Control potrafią jednocześnie śledzić setki obiektów nawet w trudnych warunkach miejskich, przemysłowych czy leśnych. Pracują w paśmie S i charakteryzują się wysoką rozdzielczością kątową oraz odległościową, niewrażliwością na warunki atmosferyczne, a także niską mocą emisji utrudniającą ich wykrycie przez przeciwnika. Oprócz radarów SKYctrl tworzą liczne sensory uzupełniające, detektory fal radiowych, czujniki akustyczne oraz rozwiązania elektrooptyczne i termowizyjne. Wykorzystanie różnych typów sensorów pozwala systemowi na wykrywanie szerokiego spektrum zagrożeń, w tym małych, nisko lecących i wolno poruszających się obiektów określanych skrótem LSS, czyli Low, Slow, Small. SKYctrl wyposażony jest także w narzędzie predykcyjne PDQ, które optymalizuje ustawienie zestawów z uwzględnieniem ukształtowania terenu i przeszkód. Umożliwia to generowanie mapy efektywności detekcji na różnych wysokościach, maksymalizującej wykorzystanie zasobów i znacząco zwiększającej chroniony obszar. Kluczowa część działania systemu to identyfikacja i klasyfikacja wykrytych obiektów. Wspomniane radary dostarczają danych o trajektorii, prędkości i wysokości, a algorytmy sztucznej inteligencji oraz sieci neuronowe analizują te dane w czasie rzeczywistym, oceniając, czy dany obiekt to dron, ptak, a może jeszcze coś innego. System potrafi klasyfikować cele LSS z wysoką skutecznością, jednocześnie monitorując kurs i orientację lotu, co pozwala na ocenę intencji i potencjalnego zagrożenia.
Całość zarządzana jest przez autorską platformę dowodzenia i łączności SkyView C2, dostępną również jako aplikacja mobilna. Operator ma na ekranie przejrzysty obraz sytuacji: tor lotu, wysokość, prędkość, historię zdarzeń oraz narzędzia do konfiguracji i podjęcia akcji. Dzięki temu możliwy jest szybki przełącznik pomiędzy fazą monitoringu a aktywną neutralizacją. Neutralizacja w SKYctrl obejmuje szeroki zestaw opcji. W wersjach standardowych wykorzystywane są efektory niekinetyczne w postaci zintegrowanych zagłuszaczy, zarówno kierunkowych, jak i dookólnych. Zakłócają one sygnał nawet na 20 pasmach, m.in. Wi-Fi, UKF, LTE czy ISM. Dzięki temu można doprowadzić do utraty sterowania lub wymuszenia powrotu drona do punktu startu. W zależności od konfiguracji możliwe jest także zastosowanie efektorów kinetycznych. Od działek kalibru 30 mm po integrację z systemami artyleryjskimi, laserami, aż po własne rozwiązania w postaci interceptorów, specjalistycznych dronów przechwytujących. Modułowa budowa SKYctrl pozwala dobierać efektory w zależności od scenariusza i polityki użytkownika. Producent oferuje kilka wariantów SKYctrl. Lekki przenośny zestaw S składa się z maksymalnie dwóch radarów zamontowanych na jednym trójnogu oraz zakłócacza z możliwością podłączenia efektora hard kill, np. Wielkokalibrowych karabinów maszynowych czy armat małego kalibru. To rozwiązanie szczególnie przydatne do ochrony walczących, pododdziałów, imprez publicznych oraz granic. Zaletą tego zestawu jest mobilność i szybkość rozkładania. Według testów polowych rozłożenie systemu zajmuje mniej niż 5 minut, a konstrukcja nie wymaga montażu na śruby, co ułatwia szybkie użycie w warunkach bojowych. Ten wariant był intensywnie testowany i eksploatowany na Ukrainie, stając się jednym z najczęściej wybieranych rozwiązań w lekkich formacjach piechoty. Kolejna wersja to SKYctrl M, mobilny zestaw składający się z radarów, zagłuszarek oraz głowic optoelektronicznych, w tym kamer dzienno-nocnych i termowizyjnych. Trzecim wariantem jest SKYctrl L, w którym na podnoszonej platformie zintegrowano systemy radarowe, optoelektroniczne i zagłuszacze chowane w czasie transportu do wnętrza kontenera. To rozwiązanie nadaje się do ochrony dużych obszarów. Czwartą wersją jest SKYctrl Skid z armatą Bushmaster kalibru 30 mm, opracowany we współpracy z Wielką Brytanią specjalnie dla Ukrainy. Na jednej palecie kontenerowej zawiera system wykrywania bezzałogowców, efektory soft kill z wykorzystaniem zagłuszaczy i hard kill dzięki sprzężonej z czujnikami armacie Bushmaster. Całość nadzoruje wspomniane oprogramowanie SkyView C2.
Warto przy tym dodać, że producent opracował także walizkowy zagłuszacz do zabezpieczania żołnierzy bezpośrednio na linii frontu. Waży od 15 do 28 kg i umożliwia zakłócanie dookólnie aż 7 pasm częstotliwości. Pozwala neutralizować drony w zasięgu co najmniej 500 metrów, a wbudowane źródło zasilania zapewnia pracę przez ponad 6,5 godziny. Urządzenie jest przeznaczone m.in. do przeciwdziałania bezzałogowym statkom powietrznym klasy FirstPersonView, wyposażonym w kamerę przesyłającą w czasie rzeczywistym obraz z perspektywy pierwszej osoby do specjalnych gogli lub monitora pilota. Taki walizkowy zestaw może funkcjonować autonomicznie, bez konieczności podłączenia do zewnętrznego oprogramowania, albo być zintegrowany z pozostałymi elementami kompleksu SKYctrl poprzez system dowodzenia SkyView C2. W kontekście wojskowym jedną z wyróżniających cech SKYctrl jest funkcjonalność Master-Slave, zaprojektowana z myślą o przeżywalności w warunkach bojowych. Umożliwia to łączenie czterech jednostek rozwiązania, gdzie jedna pełni rolę master, a pozostałe pracują jako slave. W momencie uszkodzenia lub zniszczenia jednostki centralnej, inna przejmuje jej zadania, zwiększając odporność i trwałość systemu na polu walki. W przypadku wariantów L i SKID można łączyć kontenery, tworząc złożony kompleks ochrony dużego obszaru. Zadanie master może być przekazywane w razie wyłączenia jednego z modułów lub przerwania łączności. Z pojedynczego zestawu składającego się z czterech kontenerów SKYctrl L można stworzyć barierę o zasięgu wykrycia przekraczającego 10 km lub zabezpieczyć obszar o powierzchni ponad 28 km2. AdvancedProtectionSystems czerpie wiedzę i wymagania użytkowników z pól walki, przede wszystkim z konfliktu na Ukrainie i z teatrów operacyjnych Bliskiego Wschodu. Praktyka pokazuje, że radary polskiej firmy potrafią wykrywać duże, wysoko lecące drony typu Shahed z odległości 19 km, a przy niskich wysokościach, poniżej 100 metrów, z zasięgu rzędu 8,5 km. Wysoka precyzja pozycjonowania jest kluczowa przy współpracy z efektorami kinetycznymi. Dokładność wskazania pozycji na poziomie około 1 metra umożliwia bezpieczne i skuteczne użycie środków ogniowych czy systemów przechwytujących. Otwartość architektury to jeden z wyróżników SKYctrl, który może być integrowany z istniejącymi systemami obrony powietrznej państwa. W przypadku Polski rozwiązania gdyńskiej spółki zostały zaimplementowane m.in. przy ochronie lotniska Chopina w Warszawie, instalacjach Orlen oraz w służbach takich jak WojskoPolskie i Straż Graniczna.
WojskoPolskie zamówiło pierwszych kilkanaście systemów SKYctrl za 150 milionów złotych w maju 2022 roku, a dostawy zrealizowano w 2023. Według informacji udzielonych przez producenta zestawy odpowiadały specyfikacji wojskowej obowiązującej w chwili zamówienia, jednak już wtedy wiadomo było, że szybki rozwój technologii dronowych będzie wymagał ich dalszej modernizacji. Szczególnie wskazywano na potrzebę integracji efektorów kinetycznych, które pozwoliłyby fizycznie neutralizować zagrożenia. W lipcu 2023 roku poinformowano jednak, że siły zbrojne RP wstrzymały modernizację otrzymanego systemu, co wywołało krytyczne głosy dotyczące ograniczonych zdolności bojowych. Stwierdzono, że zestawy dostarczone zgodnie ze specyfikacją sprzed 3 lat nie nadążają za realiami współczesnego pola walki, a brak komponentu kinetycznego jest ewidentną słabością. Według dostępnych informacji Polska dysponuje obecnie 14 jednostkami SKYctrl. Warto dodać, że produkty polskiej firmy znalazły nabywców w ponad 20 państwach, m.in. Estonii, Norwegii, Czechach, a nawet Korei Południowej, Katarze i Singapurze. Przykładowo, port lotniczy w norweskim Stavanger wykorzystuje je do ochrony przestrzeni powietrznej lotniska, a największy operator telekomunikacyjny w Arabii Saudyjskiej, Saudi Telecom Company, zaimplementował SKYctrl do zabezpieczenia centrów danych i wież nadawczych. Z kolei w Zjednoczonych Emiratach Arabskich polskie systemy używane są do ochrony ważnych wydarzeń i obiektów rządowych. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Jeśli lubisz moje produkcje i chcesz pomóc w dalszym rozwoju kanału, to zapraszam do jego wsparcia. Możesz to zrobić, klikając Wesprzyj pod filmem. Dzięki temu zyskasz dostęp do różnych bonusów, między innymi materiałów tylko dla wspierających czy obejrzenia nowych odcinków przed innymi. A jeśli po prostu chcesz okazać jednorazowe wsparcie, możesz też skorzystać z opcji super podziękowania. Z góry dziękuję za każde wsparcie i do zobaczenia.